Mamy nowe przecieki dotyczące Skibidi Multiverse. Zobaczcie sobie, mamy nowego przeciwnika, który jest ten, jakby działa jak oryginalny Vacuum Toilet, czyli ten odkurzacz. On wsysa te Skibidi. Mamy Black Speakermana. I słuchajcie, patrzcie, on ich wrzuca do jakiejś takiej maszyny, która będzie mieliła i niszczyła te kamery. Jesus Christ. Dodatkowo to jest baza numer 2 Skibidi Toilet, czyli jak widzicie, tutaj będą się, cześć Kubix, będzie się wiele rzeczy działo w tej bazie Skibidi Toilet. To jest ciekawe. Zobaczcie. I tu jest napis Skibidi Base. Kurde, ale dziwnie. I patrzcie. I tu się pojawia ten large wiertarka i wydaje się, że on jakby akcja jest taka, że ten screen jest pierwszy, a dopiero potem jest ten odkurzacz, jak widzicie. Cześć wszystkim, witajcie, witajcie. O, patrzcie, i tu on się potem pojawia. Kosz na śmieci, widzę, że to będzie teraz wysypiskowy temat Skibidi Toilet. Czyli jednak w następnym odcinku 22 dojdzie do tego, że będziemy atakować bazę Skibidi Toilet 2 i myślę, że to jest pułapka. I tutaj naprawdę złe rzeczy się będą działy. Może jakiś tytan się tu uda, może tytan głośnik przyjdzie, albo tytan TV Man, bo on też przecież jest. Jezu, ale to dziwnie wygląda. To taki mechaniczny jakby gościu, nie? Dziwnie ten Skibidi. Ciekawe to jest. To nie jest chyba prawdziwy boom, wiesz? Także moim zdaniem to jest mega. Jezu, jakie ma oczy, patrzcie na to. Mega. To nie jest nowy odcinek, to jest po prostu takie zbitka wszystkich odcinków. Co ty myślicie? No i tutaj pojawia się ten Black Speakerman, głośnik, tylko że on tak wygląda średnio. Mi się nie podoba, jak on wygląda w tym Dom Universe. W kanonicznym, w oryginalnym Skibidi Toilet on jest taki napakowany, taki packer, a tu taki jakby żelek trochę. Taki gumowy, pan plastuś taki. Dziwnie to wygląda trochę. Masakra, będą ich tu mielić. I widzicie? Tu był ten wiertarka, więc wydaje się, że ten zdjęcie, co widzieliśmy wcześniej, ono jest wcześniej. Także... No i tutaj mamy już wersję, bo to Ultimax przygotował. To jest wersja już potem, to są filmy te fanowskie, tego nie będziemy oglądać, ale zapowiada się mega kozacki odcinek niedługo i znowu poznamy nowe rodzaje Skibidi Toilet. Także czekamy, dajcie znać, czy czekacie na ten nowy odcinek.